Chleb, najbardziej znane pożywienie ludu, symbol wszystkich potrzeb życiowych. Nasi przodkowie, zbierając ziarna z dziko rosnących zbóż, zjadali je bez żadnej obróbki. W późniejszym okresie rozdrabniali i gotowali w gęstą polewę. Żywili się tym starożytni Rzymianie, a także Słowianie. Paloną mąkę zalewaną gorącą wodą nazywano prażuchą. Wystudzoną prażuchę palono pod ogniskiem, dlatego tą postać chleba nazywano podpłomykiem. Chleb zaczęto wypiekać około 12 tysięcy lat temu. W starożytnym Egipcie po raz pierwszy użyto drożdży do spulchniania rozczynu chlebowego i tam też znaleziono pierwsze piece chlebowe.
W Polsce chleb od wieków nie jest tylko podstawowym pokarmem, ale czymś szczególnie uświęconym. W zależności od uroczystości wypiekano różne gatunki chleba: weselne kołacze, zapustne racuchy, pampuchy, wielkanocne baby, pogrzebowe perebuszki, peretyszki.
Chleb zajmuje po dzień dzisiejszy na stole honorowe miejsce, szczególnie miłych gości i nowożeńców. Wita się u nas chlebem i solą, na znak przyjaźni i szacunku. Chleb jest także symbolem ludzkiej pracy i znoju. Ile trzeba wysiłku, żeby z ziarna rzuconego w ziemię doczekać momentu, aby móc sprawiedliwie dzielić chleb pomiędzy wszystkich ludzi na świecie. Trochę wody, mąki, jajko, deko drożdży, szczypta soli i już chlebek w piecu rośnie. Będzie pyszny, jedz do woli. W Żurawicy chleb to smak i zdrowie. Każdy z nas wie, co robi. Nie więc chleb, by nabrać mocy.
Czy na miodzie, czy też z pestką, ciemny, jasny, czy mieszany, wybór mamy bardzo wielki, więc do Żurawicy na chlebek zapraszamy.
A, B, C, chleba chce, lecz wiedzieć mi się godzi, z czego ten chleb się rodzi.
D, E, F, naprzód siew. Rolnik orze ziemię czawią i pod skibem rzuca ziarno.
I, K, J, ziarno w noc zakiełkuje, w ziemi łonie i kłos buja na zagonie. L i L, gdy już cel osiągnięty gospodarza, zboże wiozą do młynarza.
M, N, O, każde zbło. Za obrotem w kół kamienia w białą mąkę się zamienia.
P, Q, S to już kres, z młyna piekarz mąkę bierze i na zacier rzuca w dzierże.
R, T, U i C, Q, w piec ogromny wkłada ciasto, by chleb miały wieś i miasto.
W, X, Z i chleb wnet gotowy jest. Patrzcie, ilu rąk potrzeba, aby mieć kawałek chleba.
Mało nas do pieczenia chleba, tylko nam, tylko nam siebie tu potrzeba.
Wyszedł siewca na ziemię zoraną, pod błękitnym baldachimem nieba. Kreśli krzyża znak, wyciąga ramię, tak trzeba. Bierze ziarno złote w swoje ręce i rozrzuca łukiem półkolistym. Stąpa wolno po czarnym zagonie pszenicznym. Potem